Witam. Chciałem dzisiaj pokazać też jednego z ciekawych grzybków. Taki niewielki maślaczek. Proszę zobaczyć. Co to za, za maślaczek? A więc urwiemy. Tak wygląda. Dosyć drobne, ciężko będzie. Może tutaj się uda jakoś. O, jest. Taki drobny maślaczek. Taki ciemny spód. Dosyć jasny u góry. W każdym razie nie, nie rosną te maślaki zbyt duże, więc łatwo go w miarę rozpoznać. To jest maślak pieprzowy. Smak właśnie dokładnie mniej więcej taki, jakby się zjadło pieprz. Wystarczy go wziąć na język, popróbować, jak piecze. Tak wygląda właśnie maślak pieprzowy. Grzybek maślak pieprzowy. Mogę go tutaj troszkę odłamać, żeby pokazać różnicę w kolorach. No. To tyle, pozdrawiam.